Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj pokażę Wam dużo rzeczy, jakie przyszły do mnie w nowym roku, jakie sobie zakupiłam. A są to rzeczy do ubrania i do domu i zrobię taki miks, bo muszę się pochwalić Wam, bo są fajne te rzeczy. To zacznę od filiżaneczki. Słuchajcie, kupiłam w Charity Shopie taki zestaw, to jest pięć filiżanek takich, takie piękne lata siedemdziesiąte kwiatki. I taki spodeczek jest. Te spodeczki w ogóle fajne, bo nie są tylko tak na obrzeżach, ale tak cały taki, taki spodeczek. I do tego jest talerzyk deserowy na ciasto. I tak mi się to spodobało, mówię wezmę. I do tego nie było drogie, bo pięć funtów za cały zestaw i się psy dobijają teraz, ale ich nie wpuszczę. Bo nie. Do ubrania kupiłam ten sweterek, dostałam pod choinkę, nie, na urodziny, dostałam voucher do Marksa Spencera na dwadzieścia pięć funtów i sobie kupiłam taki sweterek, to jest taki jakby półgolfik na promocjach i jest taki, to jest taki lekki nietoperz, coś takiego, takie może tak, że tak dziwnie tu robi. O, ale noszę go tak po domu, bo w sumie nie wiem, ale jest taki miły w dotyku. To nie jest, bo sprawdziłam y, skład, to nie jest jakaś tam wełna, ale w dotyku jest jak taka angora. Jest takie miękkie, jeszcze ma takie, takie małe, takie jak naprawdę jakiś moherek albo angorka taka. I to jest takie fajne, cieplutkie. I to jest jak bluza. Jak taka bluza, bo tu ma taki troczek. To jest taki, tak się nosi. O. I do tego jeszcze mam tutaj też nowe takie spodnie. To łóżko jakie. Spodnie są takie jakby dresowe, takie po domu, ale mają w środku lekki polarek i przez to są takie ciepłe i kupiłam je w Primarku. Coś spadło. A to, co spadło, to jest dla Rossa na naszą drugą rocznicę, która będzie niedługo wypadać. Kupiłam mu płytę winylową, którą chciał, Crosby, Stills and Nash, i takiej szukał i mu kupiłam. Mówię, niech się cieszy, on nie wie. Także będzie zadowolony, mam nadzieję. To, to dla Rossa winyl jest. Mam też dwie koszulki muzyczne. Takie to było nieoczekiwane, ale kupiłam. Jedna Led Zeppelin. Tak mi się spodobała i nie było mojego rozmiaru, był rozmiar Rossa. I Ross sobie kupił. I później poszłam do tego sklepu i już był mój rozmiar. To jest męska, ale S K to też dobra. I tak mówię, kurde, będziemy mieć takie same koszulki, ale naprawdę ta mi się tak podoba, że kupiłam. Tak myślę, że może jej rękawy obetnę, żeby zrobić taką bez rękawów, zobaczę, ale jest super. I druga, która też mi się strasznie podoba, Thin Lizzy. Thin Lizzy. I to aż tak nie widać, to są złote napisy. Nie powiedziałabym, że się tak mienią w słońcu, ale widać, że to jest takie złoto i taki Thin Lizzy. I też to jest męska eska i myślę, że może też jej rękawy obetnę, ale super. Jestem bardzo z tych dwóch koszulek zadowolona. A jakiś czas temu powiedziałam sobie, że będę kolekcjonować wszystkie numery Fangorii do setnego numeru. Wszystkie pierwsze sto numerów Fangorii. I tak sobie powiedziałam i zakolekcjonowałam ledwie tam z pięć sześć. I w tym roku postanowiłam kontynuować kolekcję. I mam taki numer, doszedł mi nowy. Takiego numeru, nawet nie wiem jaki to numer, ale wiem, że to jest numer mniej niż setny. Taki, to jest chyba pięćdziesiąty szósty czy coś takiego. I ten z tą okładką uwielbiam, to jest z opowieści z krypty. To jest z pierwszego sezonu, chyba drugi czy trzeci odcinek. I na święta oglądaliśmy właśnie ten odcinek o świętym Mikołaju. I bardzo lubię, bardzo, bardzo opowieści z krypty w ogóle. Nie wiem, dlaczego nie ma tego na D V D tutaj. Jest tylko dostępna niemiecka wersja i ach, bardzo jestem oburzona. A do domu w końcu upragniony babciny kocyk znalazłam. No, jestem super podekscytowana, w końcu zajęło mi to po prostu, chyba mogę powiedzieć, że lata, bo zaczęłam szukać chyba z tych babcinych kocyków z dwa lata temu i nie mogłam znaleźć, a jak były gdzieś na eBayu, to ceny były po prostu zawrotne i udało mi się znaleźć w vintage shopie. Tak, to nie było z Charity, to było w vintage shopie. Jest nieduży, mały taki kocyczek, o, taki kwadrat, ale jest super i już mam dla niego miejsce, on w dużym pokoju na fotelu tam sobie leży, także w końcu babciny kocyk szydełkowy. No i jest długo wyczekiwana torebka, którą zamówiłam przez internet z Urban Outfitters, w końcu doszła. To jest taka torebka plecaczek, ale ten plecaczek to jest, wiecie, śmiechu warty, bo to są takie małe te, te, te jak ono się nazywa, ramionczka, że to chyba jest dla, dla dziecka. Ale taki fajny, ale ma długi pasek jako torebka, tak można o tak narzucić sobie. O, taka jest. I tak mi się kolor podoba i jest taka fajna i puszysta i miękka. I jest też niby mała, ale moja duża portmonetka tutaj wejdzie i jest naprawdę taka fajna. O, cały taki portfel tu się bez problemu mieści. I jest super. Jestem bardzo zadowolona, bo kolor jest po prostu piękny i tak ożywia i jest taka, dotknijcie tego.
Mięciusia, fajniusia taka. Także było warto czekać, też na promocjach kupiłam, ale podoba mi się, w końcu jest, w końcu przybyła torebusia. I jeżeli już jesteśmy w temacie torebek, to drugą kupiłam, niespodziewaną, ale wpadła w oko, to mówię wezmę. Słuchajcie, jeansowa, większa, z Levisa. Taka. I tak ją zobaczyłam, byłam z Rosem, pojechaliśmy do centrum handlowego w Livingston. To jest za Edynburgiem taka dziura, tam nic nie ma, tylko domki takie, brzydko tam jest. Nie lubię. No, ale pojechaliśmy, bo tam jest wielki outlet i ogólnie cały rok jest wszystko taniej, a teraz jeszcze były promocje, to było jeszcze taniej. I zaszliśmy do sklepu Levisa i patrzę i ta torebka tak mi w oko wpadła i mówię do Rosa, ładna? A on mówi, taka z lat siedemdziesiątych. I jak on powiedział lata siedemdziesiąte, to bez zastanowienia wzięłam, bo ja lubię rzeczy z lat siedemdziesiątych. I mimo że ma takie wielkie logo, to tak się nie rzuca za bardzo, bo jak się ją założy, to akurat ręka tak idzie. To tak, tak nie jest aż takie chamskie to logo, a w środku jest po prostu zwykła, nawet nie ma przegródki na telefon, ale jest fajna i pojemna. To jeszcze w tym outlecie kupiłam niespodziewanie sobie nowe buty do biegania. Moje już się zaczynałam podeszwy wycierać trochę. To tak myślałam o tym, żeby kupić, ale nie myślałam, że się trafią teraz. I poszliśmy do sklepu, mówię, wejdę do sklepu Adidasa, bo moje pierwsze buty były z Adidasa do biegania, takie miałam buty. A teraz mam Asicsy. I tak, tak myślałam, że a dam szansę Adidasom i przymierzyłam tam chyba z pięćdziesiąt par i ostatnie tak mówię, jaki kolor fajny, przymierzę. Słuchajcie, są tak samo wygodne jak te moje pierwsze buty Adidasa, które miałam. Są naprawdę świetne. Kolor, ja wiem, że kolor, po jednym bieganiu one już będą czarne. One, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale wiecie, jak to jest, coś zobaczycie i tak <gasps> no, tak, chcę je. No i tam, a jeżeli kolor i do tego wygoda jest taka, to tak, o Boże, to te buty. A najlepsze jest to, że były przecenione ze stu pięciu funtów na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. To jest szokujące, jakie one były tanie i do tego są takie wygodne. I mam podeszwy firmy Continental, to ta, co robi te opony.
I do biegania, i na siłownię mam też nowe legitki, leginsy, uuu, z Pumy. Kupiłam w T K Maxie, tań, tańsze, ale takie, takie robi psychodeliczne kreski. Te, te kreski robią psychodeliczne kreski na tyłku i na udach. Jak patrzę w lustro, to mi się to podoba, jak ja w nich wyglądam. I są y, trzy czwarte, bo tylko ta, nie lubię długich leginsów. Nie, tylko takie. Nawet jak jest przymrozek i jest zimno, to w trzy czwarte, bo nogi jak biegam, to się szybko rozgrzewają. I te fajne takie. A do domu jeszcze jedna rzecz. O. O. Obraz, obrazek wyszywany. To jest na materiale, wyszywane są y, osty. Osty to taki symbol Szkocji i one są takie piękne, tak mi się to spodobało. Kupiłam w Charity Shopie za dziesięć funtów, ale za wielkość tego obrazka i za, za to, że takie są ręcznie wyszywane, to mówię warto. I już nawet wiem, gdzie go powiesimy, tylko potrzebujemy drabinę, bo tu wysokie sufity. Także tam pod sufitem w dużym pokoju. No super, super z tyłu. No tak. O, na łańcuchu. No bardzo jestem zadowolona. Bardzo, naprawdę. A tu takie puszyste osty. Takie. Słuchajcie, sweterek. Taki sweter, pokażę wam tak. Taki sweter, niby taki zwykły, lekki oversize, ale nie za duży, bo to jest rozmiar S M, czyli mój rozmiar, ale jest taki fajny. Kolor strasznie mi się podoba, że jest taki, czy to się nazywa melanż? Na melanżu. <laughs> W każdym razie kolor mi się strasznie spodobał, fason dobry, ale to, co mnie bardziej urzekło, to że do tego jest szaliczek. I ten szaliczek, jak tak założymy tutaj, to się tworzy golfik. I tak można nosić jako golf, jako nie golf, albo można sobie po prostu wziąć ten szalik i tak sobie machnąć bez swetra w ogóle. I to mnie tak, bardzo mi się ta idea spodobała, że tak można robić i mówię, wezmę. I nie był też, to też z T K Maxa i ja dostałam pod choinkę od Rossa bon do T K Maxa i chyba trzynaście funtów zapłaciłam za to. I jestem bardzo zadowolona z tego swetra i już go nosiłam dwa razy i dostał komplementy, także dobry zakup to był. Czekam cały czas jeszcze na dwie koszulki z horrorów. Już jestem naprawdę, powiem szczerze, wkurzona, bo zamówiłam trzydziestego stycznia. I ja rozumiem, że po nowym roku ktoś jeszcze mógł mieć jakieś wakacje, święta i to jest firma, która robi ręcznie te koszulki, także czeka się, ale dostałam już chyba ponad tydzień temu e-mail, że zostały wysłane. I ja też wiem i zdaję sobie sprawę z tego, że poczta tutaj Czeka się nie, niekiedy dwa tygodnie na listy, więc na pewno myślę, że zostały wysłane właśnie pocztą, ale no chętnie zapłaciłabym o jednego funta więcej i niech mi to wyślą szybciej, niż czekać, to już jest oburzające, także czekam na dwie koszulki z horrorów. I moim pocieszeniem jest to, że mam nową, jeszcze jedną koszulkę z horroru, która przyszła w ciągu dwóch dni. Taka. Czy ktoś rozpoznaje tego pana? Czy ktoś wie, kim jest ten przystojniak? A tu pod nim jeszcze taki potwór. To jest MacReady z filmu Coś Johna Campe- Carpentera. Tak mi się ta koszulka podoba. Jest tak rewelacyjna. Tutaj nie wiem, czy zobaczycie. O, zobaczycie chyba. Cały ich jest, całe te budynki, w których to się wszystko wydarzyło jest, no. I ta koszulka po prostu, to też jest męska eska, nie było damskich rozmiar y, koszulek, co jest trochę smutne, ale jest dobra, bardzo mi się podoba, jestem tak zadowolona, naprawdę, to, to chyba będzie moja ulubiona koszulka na lato. Także Kurt Russell wygląda dobrze. I powiem wam, że to wszystko. No, tak, tak, wszystko już wam pokazałam, nie mam nic innego nowego chyba. Jest parę rzeczy, które kupiłam dla Rossa, ale to myślę, że może uda mi się zrobić później jeszcze taki film, co dla Rossa, ponieważ zbliżają się jego urodziny. I na urodziny chcę mu kupić dużo ładnych prezentów, fajnych, o kilku on już wie, ale będą też prezenty niespodzianki, także to dla Rossa to wam zrobię oddzielny film, bo myślę, że też może być ciekawie. I to wszystko. Także takie rzeczy zostały zakupione. Tak, tak. I mogę wam powiedzieć, że jestem ze wszystkiego zadowolona. Nie ma rzeczy, która by mi się tutaj nie podobała w tym całym, w całym moim kupnie. O, to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł. Także pozdrawiam Was gorąco, serdecznie i życzę udanego tygodnia. Odezwę się bardzo niedługo. No, muszę się odezwać niedługo, tak szybciej, bo tak trzeba. No, ale chyba już nie będę nic kupować teraz, nie mam w planie. Zapłaciłam w końcu mój podatek i już mnie na nic nie stać. Ale będę Was informować. Także pozdrawiam, całuję, ściskam i trzymajcie się w te zimowe dni ciepło, zdrowo i przytulnie, a ja idę sobie zrobić kawkę w nowych filiżaneczkach. Naprawdę piękne, jeszcze raz Wam pokażę. Takie, takie, no cudo, cudo, buziaki, pa!